Dzień dobry, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w nowym filmie. Dzisiaj robimy coś całkowicie innego. Nagrywam ten, słuchajcie, film z wyprzedzeniem i przez najbliższy piątek, sobotę i niedzielę będę niedostępna, więc wracam do Was w poniedziałek 30 września. Ale dzisiaj robimy sobie czytanie, nie wiem do końca jak je nazwać, bo może wyjść nam nastawienie, mogą wyjść uczucia osoby, o którą pytacie, osoby, o której myślicie, osoby, o której myślicie. I są to sytuacje romantyczne, czyli dla osób w stałych związkach, dla singli, którym ktoś się podoba, może z kimś randkujecie, może z kimś pisaliście, jesteście ciekawi, co tam się dzieje, jakie nastawienie ta osoba wobec Was ma, jakie uczucia. I dzisiaj jest o tyle inne czytanie, bo samymi kośćmi. Więc sobie będziemy dzisiaj robić takie czytanie w ogóle bez użycia kart. I najpierw pomyślcie o swojej osobie, a później wybierzcie grupę, która najbardziej Was przyciąga. I grupa numer 1 ma jaspis czerwony, grupa numer 2 ma oliwin, grupa numer 3 ma kryształ górski, grupa numer 4 ma ametyst. Więc najpierw pomyślcie o swojej osobie, później wybierzcie grupę, która najbardziej Wam się podoba, do której najbardziej Was przyciąga. Dzisiaj bez znaków zodiaków, czyli bez stopek, czy stopki czasowe będziecie mieć, ale dzisiaj tylko i wyłącznie wybór intuicyjny. Będzie to szybkie, takie dosyć krótkie czytanie. Dobra, słuchajcie, więc zaczynamy od grupy numer 1, czyli co dla osób, które wybrały jaspis czerwony, jakie nastawienie wobec Was ma Wasza osoba, co do Was czuje, więc już patrzymy. Jakie nastawienie wobec Was ma Wasza osoba, co czuje? Ok, mamy dwunastkę i mamy siódemeczkę. Powiedziałabym, że Wasza osoba teraz jest bardzo mocno skupiona na sobie, na jakichś ważnych działaniach, na czymś bardzo istotnym w swoim życiu. Jakby chwilowo dawała Wam mniej uwagi, jakbyście chwilowo właśnie czuli, że gdzieś Wam ta osoba umyka, że nie do końca daje od siebie 100%, że nie do końca czujecie jej uwagę, jej atencję w jakiś sposób. Więc przede wszystkim czuję, że Wasza osoba może teraz gdzieś się troszeczkę oddalać. Możecie czuć, że nie do końca daje od siebie wszystko, albo coś zmieniło się w jego zachowaniu, co jest dla Was takie troszeczkę niezrozumiałe. Natomiast Wasza osoba teraz bardzo mocno skupia się na sobie samym, na jakichś ważnych kwestiach, które teraz dotyczą jego życia lub jej życia. Powiedziałabym, że to kwestie związane bardziej z pracą lub jakimiś obowiązkami, z finansami, z czymś bardzo takim wow w życiu tej waszej osoby. Więc również może tak być, że wasza osoba szykuje się do jakiegoś wyjazdu, może czeka go Jakiś wyjazd z pracy, może jakaś wycieczka, może jakiś wypad ze znajomymi i na tym teraz bardzo mocno się skupia. Bo u Waszej osoby czuję przede wszystkim, że jest ogólnie w bardzo dobrym nastroju, bardzo radosnym, w energii pewności siebie, takiego ognia, przez co Wy możecie czuć trochę, że w moim kierunku albo się nie odzywa, albo daje od siebie bardzo mało, a czuję, że świetnie się bawi, że u niego wszystko wspaniale, więc o co tutaj chodzi? I właśnie Wasza osoba jest w dobrym nastroju, jest w dobrej, fajnej energii, tylko teraz po prostu skupia swoją uwagę na innych rzeczach i faktycznie teraz może gdzieś trochę pomijać ten kontakt z Wami, te wiadomości z Wami, tą pielęgnację Waszej relacji. Więc dopowiemy sobie, co tutaj więcej. Może jakie są uczucia tej Waszej osoby, coś więcej nam wyjdzie. Okej. O, nie chcę. Mamy energię strzelca. Wasza osoba potrzebuje przestrzeni. To jest ktoś, kto ceni sobie samotność. To jest ktoś, kto w pewien sposób czuje się przebodźcowany. Więc dla Was czuję przede wszystkim, że Wasza osoba o Was pamięta, że tutaj... Czekajcie, dopowiem sobie tą kością, jakie są uczucia tej Waszej osoby względem Was. Ta osoba Was lubi, ta osoba Was ceni, ta osoba nie chce stracić z Wami kontaktu. I to bardzo mocno czuć, że lubi Was, ceni Was, nie chce stracić z Wami kontaktu, więc jakiś kontakt ze strony Waszej osoby jeszcze się pojawi, tylko jest to ktoś albo bardzo mocno niezależny, po części, albo jest po prostu ta osoba bardzo mocno niezależna i potrzebuje tej przestrzeni dla siebie. Potrzebuje teraz czasu dla siebie, na swoje sprawy, więc jeżeli chcielibyście z tą osobą, nie wiem, teraz o czymś głębiej porozmawiać, moglibyście się spotkać właśnie z czymś takim, że odpisuje Wam zdawkowo, albo nie ma na nic czasu, albo właśnie po prostu potrzebuje tej przestrzeni. Więc ogólnie taka rada tutaj dla Was jest taka, żeby nie naciskać na tą osobę, bo to jest energia, w której jeżeli będziecie naciskać na tą osobę, ona będzie bardziej się od Was oddalać i bardziej dystansować od wspólnego kontaktu czy też rozmów. Więc jedyne, co tutaj pozostaje, danie mu tej przestrzeni dla siebie i gdy tutaj już coś takiego bam, co teraz dzieje się w jego życiu, czy to praca, czy wyjazd, już będzie ustabilizowana lub będzie po tym wyjeździe, to na pewno się ta osoba z Wami skontaktuje. Więc nawet jeżeli pytacie o swojego byłego partnera lub partnerkę, która wydaje Wam się przeszczęśliwa, która teraz teoretycznie korzysta z życia, świetnie się bawi, to tak czy siak jeszcze jakiś kontakt ze strony tej Waszej osoby się pojawi w najmniej spodziewanym momencie.
Bo ta osoba o Was pamięta, ta osoba Was lubi, ta osoba o Was myśli, ale teraz bardziej skupia się na swoich kwestiach, swoich sprawach i ma dużą potrzebę czucia się niezależnym. Więc to jest bardzo ważne dla tej Waszej osoby. Więc tak tutaj to mi się dla Was pokazuje. Jeżeli jesteście w tej grupie, możecie zostawić jakąkolwiek czerwoną emotikonkę. To będzie dla mnie znak, że wybraliście tą grupę. Ja Wam życzę wszystkiego, co najpiękniejsze. I przechodzę do grupy numer 2, czyli dla osób, które wybrały oliwin, czyli zamiary, uczucia, co u Waszej osoby, jakie wobec Was ma nastawienie, co tam się dzieje. Grupa numer 2, Wasza osoba. Co mamy? Siódemkę i ósemkę. Wasza osoba jest ogromnie niezdecydowana. Wasza osoba w ogóle jest w takiej energii, że 5 kroków naprzód i jednak 8 do tyłu. I jesteśmy na minusie. A za chwilę kolejne kroki do przodu, minimalnie jeden krok do tyłu. Jakby w waszej osobie jest ogrom takiego niezdecydowania. Z tą osobą raczej musicie podchodzić dosyć stanowczo i krótko, jeżeli dbacie o siebie i swoje granice. To musicie zadbać o swoje granice, ok? Bo przy tej waszej osobie czuję takie zbywanie was z czymś być może, albo właśnie taką energię niepewności, że wy nie wiecie, o co chodzi. I może ta osoba niektórych z was zghostowała. Mieliście świetny kontakt, nagle kilka dni ciszy i czekacie na kontakt zwrotny, bo nie wiecie, co się dzieje, a ta osoba cały czas dostępna. To jest tego typu grupa, gdzie teoretycznie ktoś się stara, komuś zależy, ktoś jest dobrą duszą, z kimś jest super porozumienie, ale coś nie działa. I ta osoba, i cały czas albo jesteście w energii czekania na konkrety ze strony tej osoby, więc tutaj też mogą być osoby, które na przykład czekają, aż ktoś się rozwiedzie, tak? Bo jest w trakcie separacji, idzie w kierunku rozwodu i nie możecie się po prostu doprosić konkretów w tej sprawie, bo chcecie już też mieć konkret w swoim życiu, no nie? Albo ta osoba cały czas was zbywa. Mieliście się spotkać, mieliście może zamieszkać razem, a ta osoba cały czas zmienia zdanie, przekłada terminy, ciągle coś się przekłada. Tutaj musicie postawić granice. Znaczy musicie. To by było dla Was najrozsądniejsze i najlepsze, dlatego że przy tej osobie, jeżeli nie postawicie tych granic, to będziecie cały czas jakby mieć je, ich w ogóle, ta osoba w ogóle nie bierze ich pod uwagę. Czyli w ogóle może być niesłowna. Obiecuję Wam coś, potem jakby nawet nie spełnia tych obietnic, no nie? Daje jakieś obietnice nad wyrost. Więc przy waszej osobie czuję w ogóle ogrom niezdecydowania i powiedziałabym, że to jest taka energia, w której wy się przejmujecie, w której wy myślicie, w której wy się zastanawiacie, a wasza osoba jakby nic się nie działo. Nie przejmuje się tym nad wyrost, że wy czekacie, nie przejmuje się aż tak bardzo, nie podchodzi emocjonalnie do tych spraw jak wy. Więc tu po części ta osoba ma dosyć zamknięte serce i musicie uważać, bo może od was się zdystansować w najmniej spodziewanym momencie i zostawić was bez odpowiedzi. To jest taka osoba, która, powiedziałabym, nie do końca planuje tutaj konkrety z wami. Jakbyście byli gdzieś obok tej osoby, ta osoba chciała, żebyście byli, żeby ta droga do was zawsze była otwarta, ale nie potrafiła was szanować. Jakby ta osoba nie potrafiła o was zadbać, pokazać, że jej zależy. Więc co więcej, to ta osoba czuje wobec was. Czekajcie, bo mnie <clears throat> tu swędzi. Mamy energię lewka. To jest ktoś, kto nie zważa jakby na konsekwencje swoich czynów. To jest bardziej osoba, która może mówić, że przejmuje się sferą miłości, że się angażuje, ale serce ma zamknięte. Czyli nawet jeżeli ta osoba wam mówi, że zależy, że się zmieni, że to czy tamto, ona nie bierze tego i nie mówi tego z głębi serca. Ona mówi, bo nie chce was stracić, chce mieć do was otwartą drogę cały czas, bo pod jakimś względem dajecie jej poczucie bezpieczeństwa, że nigdy nie zostanie sama, ale ta osoba nie potrafi wam się odwdzięczyć tym samym. Ona ma zamknięte serce. Więc w tych uczuciach do was ja widzę bardziej taką energię, że wy wprowadzacie w życie tej swojej osoby dużo takiego optymizmu, radości, poczucia bezpieczeństwa, stabilizacji i ta osoba wie, że zawsze może na to liczyć, ale w drugą stronę nie odwzajemnia się tym samym. Więc bardziej te uczucia waszej osoby są w nastawieniu takim, że nie chcą was stracić, chcą mieć te drzwi do was otwarte, bo wy sprawiacie, że ta osoba czuje się lekko, czuje się zrozumiana, czuje się zaopiekowana, czuje się, że ktoś o nią się troszczy, ale sama ma zamknięte serce i nie daje tego w drugą stronę. Musicie uważać, bo to jest ktoś ogromnie niezdecydowany, kto może grać na zwłokę, kto może cały czas o coś obiecywać, potem nie dotrzymywać słowa, więc musicie to wziąć pod uwagę i zastanowić się, co wy z tej relacji macie. No nie? Bo sama chemia, która między wami może być dosyć mocna z energią lwa, jak najbardziej może być ta chemia, pożądanie czy fizyczność. Tylko że na tym to się kończy ze strony tej osoby. Tam nie ma troski o wasze samopoczucie. Tu nie ma troski o to, jak sytuacja braku kontaktu na was wpłynie. Wy byście się stresowali, gdybyście nie mogli, nie wiem, napisać tej osobie, co się z wami dzieje, dlaczego się nie odzywacie, a ta osoba gdzieś po prostu macha na to ręką. Nie otwiera swojego serca.
Jakby jest w dużym zamknięciu. Więc to jest kwestia do przemyślenia dla Was. Macie tutaj obraz tej sytuacji. Pamiętajcie, że jeżeli coś dla Was jest jeszcze takie, co chcielibyście dopowiedzieć, zawsze możecie skorzystać z czytania prywatnego. Tam już macie taki indywidualny wgląd w Waszą sytuację. Są i prywatne filmy, i czytania pisemne, gdzie wchodzimy głębiej indywidualnie w każdą z Waszych sytuacji, więc jeżeli ktoś by chciał, to oczywiście też zapraszam. Natomiast tak jak mówię, no to jest sytuacja, w której teraz być może Wy się zamartwiacie, co się dzieje, dlaczego, a Wasza osoba jest taka, że nawet nie zwraca na to uwagi. I co ważnego, Wy możecie być w takim podejściu, że a, na pewno nie ma kontaktu, na pewno za mną tęskni. Ta osoba nie zwraca na to uwagi za bardzo. To jest ktoś, kto teraz, nie wiem, ogląda telewizję, wyjdzie do kina, napije się piwka, albo dobrego soku, dobrej herbaty, dobrej kawy i po prostu cieszy się życiem. A za chwilę przypomni sobie, że kurczę, chciałbym mieć z kimś kontakt, tak? Piszę do Was, jest znowu wszystko fajnie. A jeżeli mieszka z żoną, no to spędza sobie z nią miło czas, tak? Nie wiem, cokolwiek wspólnie robiąc, czy po prostu żyjąc nawet obok siebie. Tutaj nie myśli o tym, jak Wy się czujecie, nagle przychodzi wieczór i a dobra, to skontaktuję się, zobaczymy, co tam się dzieje, bo zawsze, nie wiem, kontakt z tą osobą poprawia mi humor. Nie dawajcie się wykorzystywać. Zwróćcie na to uwagę, bo to jest bardzo ważne w Waszej grupie. Więc tak to, słuchajcie, mi się dla Was pokazuje. Jeżeli jesteście w tej grupie, możecie zostawić jakąkolwiek zieloną emotikonkę. To będzie dla mnie znak, że wybraliście tą grupę. Ja Wam życzę wszystkiego, co najpiękniejsze i dbajcie przede wszystkim o siebie. Zawsze siebie stawiajcie na pierwszym miejscu. I witam osoby, które wybrały grupę numer 3, czyli kryształ górski. I już patrzymy na uczucia, zamiary Waszej osoby, nastawienie, co tu się dzieje. Grupa numer 3. Co tutaj u Was? Ta osoba jakby szykowała dla Was niespodziankę albo na dniach miało się pojawić ze strony Waszej osoby jakieś zaproszenie. Jakby coś tutaj obmyślała, żebyście mogli zrobić wspólnie. Więc tu jest piękna energia, która mówi o tym, że ta osoba jest na Was otwarta. Więc niezależnie, czy jesteście w stałej relacji, czy dopiero z kimś randkujecie, dopiero z kimś się spotykacie i chcielibyście wiedzieć, czy ta osoba jest Wami zainteresowana, no jest Wami zainteresowana. Tutaj coś dla Was planuje, tutaj chce o czymś myśli, żebyście coś zrobili wspólnie, żebyście jakoś tutaj razem miło spędzili czas. Więc w stałych związkach to może oznaczać po prostu randkę, jakieś wspólne wyjście, zacieśnienie tej relacji. A dla osób, które z kimś randkują właśnie, z kimś dopiero piszą, poznają się, ta osoba może zaproponować Wam właśnie spotkanie, wspólnie razem spędzenie czasu, bo czuję, że ta osoba jest na Was otwarta, że tej osobie zależy na Was, na kontakcie z Wami, na relacji z Wami i że planuje właśnie jakieś spotkanie. Ta osoba przede wszystkim chce równowagi z Wami. I też jeżeli w ostatnim czasie czuliście, że jest bardziej zabiegana i ta osoba mogła Wam w ogóle powiedzieć, bo to jest ktoś, kto jest otwarty na komunikację, że słuchaj, będę teraz bardziej zajęty pracą, będę mieć teraz więcej na głowie, mogę mieć mniej czasu i mogła coś takiego zakomunikować, bo czuję też energię u Waszej osoby, która jest nastawiona na stabilizację, czyli ta osoba starała się ustabilizować coś w swoim prywatnym życiu, ale przy tym wszystkim też zachować tą stabilizację w kontakcie z Wami, tą równowagę. Więc czasami mogła poświęcać Wam mniej teraz czasu, mogła ta osoba Wam zakomunikować, że teraz ma trochę inne kwestie na głowie, może ktoś jej zachorował, może ktoś z rodziny, ktoś ze zwierzątek, z przyjaciół, albo ktoś inny potrzebował teraz wsparcia z otoczenia. Natomiast ta osoba chce zachować równowagę i w swoim prywatnym życiu, i w relacji z Wami. Widać, że tej osobie zależy na zdrowej relacji, na zdrowym kontakcie z Wami. Więc też jeżeli są to osoby w stałych związkach, u których teraz coś się trochę burzyło, coś było w braku równowagi, czuliście, że ktoś ma dla Was za mało czasu, a czy ktoś Wasz partner, to czuję, że ta osoba będzie chciała to wyrównać, wynagrodzić, ustabilizować tą relację, żeby jednak było lepiej. Ta osoba ogólnie chce, żeby między Wami było lepiej. Więc jakieś spotkania tutaj planuje, jakieś spotkania tutaj szykuje. Widać, że Waszej osobie na Was zależy i że bardzo się stara, żeby to było w równowadze. Więc tak jak mówię, jeżeli w stałych związkach mieliście teraz kłopoty, trudności, problemy, ta osoba będzie starać się to naprostować. Nie chodzi o to, wiecie, o wynagrodzenie, że dobra, miałem mniej czasu, idziemy na randkę i odczep się, tylko na takiej zasadzie, że faktycznie tej osobie zależy, będzie chciała polepszyć tą sytuację między Wami. Żeby jednak była w harmonii, w równowadze, w stabilizacji. A dla osób, które z kimś randkują, ta osoba mogła teraz właśnie mieć troszeczkę mniej czasu dla Was, troszeczkę mniej uwagi Wam poświęcać, być może przez jakieś egzaminy, być może przez jakieś inne swoje ważne kwestie. Natomiast dlaczego? A, ktoś z Was wybrał grupę numer 1, więc i może mieć dylemat między grupą 1 a 3. Weźcie tą grupę, która bardziej rezonuje z Waszą sytuacją. U niektórych z Was teoretycznie może coś się połączyć w jedno, więc może tak być, że komuś będzie ciężko wybrać, a to są dwie sprzeczne grupy trochę, więc czasami jest tak energetycznie na marginesie powiem, że coś bardzo chcemy usłyszeć i możemy przez to wybrać jakąś grupę i słyszymy dokładnie to, co chcielibyśmy usłyszeć, albo z drugiej strony bardzo boimy się czegoś usłyszeć i wybieramy tą grupę, której się najbardziej boimy, no nie? Więc z intuicyjnym wyborem jest o tyle ciężej, że jednak trzeba się wyciszyć, podejść bez emocji. Możecie poprosić swoje anioły o wskazanie właściwej grupy albo po prostu wybrać inne czytanie, w którym będzie Was kierować tylko i wyłącznie na jedną konkretną grupę, ok? Więc tylko tak słowem tutaj, słowem tak na marginesie. Dobra, i patrzymy, co dalej, jeżeli chodzi o Waszą osobę. Ok, mamy energię rybek. Ta osoba chce Wam poświęcić czas, ta osoba chce Was poznać, ta osoba chce być z Wami, ta osoba chce dla Was jak najlepiej. Słyszę, że jest tutaj ktoś po rozstaniu i pytał swojego ex, więc ta osoba może chcieć wyjaśnić niektóre kwestie z Wami, coś więcej rozjaśnić, porozmawiać na spokojnie, wyklarować coś więcej, żeby między Wami mimo wszystko była harmonia, żeby nie było rozejścia na przykład w kłótni, w awanturze. Natomiast Wasza grupa ogólnie pokazuje mi się bardzo pozytywnie, że ta osoba chce Wam poświęcić czas, że chce Was poznawać, coś tutaj planuje. Komunikacja między Wami może się zwiększyć, bo idzie w kierunku większej stabilizacji swoich prywatnych spraw i relacji z Wami. Więc tak to, słuchajcie, mi się tutaj dla Was pokazuje. Macie naprawdę ładną grupę. Jeżeli jesteście w tej grupie, możecie zostawić jakąkolwiek białą emotikonkę w komentarzu. To będzie dla mnie znak, że wybraliście tą grupę. Więc ja Wam życzę wszystkiego, co najpiękniejsze. I przechodzę do grupy numer 3. 4. 4, 4. I co dla osób, które wybrały grupę numer 4? Zawiesiłam się, słuchajcie, bo tego ametystu jest już tutaj bardzo, bardzo mało, ale osoby, które wybrały grupę numer 4, już patrzymy, co dla Was. Czyli myśli i uczucia Waszej osoby. Dobra. Myśli, uczucia. Ta osoba może właśnie do Was zadzwonić, do Was napisać, czyli kiedy oglądacie ten film, może być nagle powiadomienie. Niektórzy z Was mogą czekać właśnie na wiadomość od tej osoby, albo w ogóle ktoś tutaj przyszedł w sytuacji totalnego braku kontaktu. I ważna rzecz, jeżeli jesteście w totalnym braku kontaktu od 2-3 tygodni wzwyż, taka wiadomość dla Was, że ta osoba jeszcze z Wami się skontaktuje, więc dobrze przeczuwacie, że coś tam w Waszą stronę idzie i zmierza. Natomiast na tym etapie po prostu wyłączcie ten film, wybierzcie sobie film z kategorii brak kontaktu, uczucia, myśli, zamiary, bo dalsza część może już nie rezonować z Waszą sytuacją, tak czuję po prostu. Więc dla osób z totalnym brakiem kontaktu ta osoba się do Was odezwie, jakiś kontakt będzie, ale znajdziecie inny film w tej kategorii. Nagrywałam kilkanaście chyba takich filmów o braku kontaktu, więc odsyłam i zapraszam. A dla reszty z Was, dla osób, które z kimś się spotykają, z kimś są w jakimś tam kontakcie, czy przerywanym, ale jednak jest, czy też w związku. Co Wasza osoba czuje, jakie są jej, jego zamiary.
Ta osoba ma wobec Was bardziej, powiedziałabym, przyjacielskie nastawienie. Więc jeżeli jesteście nawet w związku, to teraz może być taki czas wchodzić między Was, że tej fizyczności jest bardzo mało. I jeżeli zastanawiacie się, czy kurczę, coś się stało, czy ta osoba ma kogoś na boku, nie. Po prostu ta osoba, teraz wchodzicie w jakąś energię, powiedziałabym, bardziej przyjacielską, więc dla stałych relacji oznacza to to, że tej osobie wciąż na Was zależy, że jesteście dla tej osoby takim szczęściem w jej, w jego życiu. Natomiast ta osoba teraz bardzo mocno będzie skupiać się na swoich planach, na swojej może karierze, na swoich marzeniach, na swoich pasjach, więc teraz może być chwilowo takie, wiecie, oddalenie troszeczkę od siebie, żadne straszne w stałych relacjach, gdzie właśnie czujecie, że jesteśmy razem, ale poszło to jakby w kierunku dobrej przyjaźni, gdzie razem oglądamy filmy, gdzie razem jemy obiad, gdzie razem, nie wiem, spotykamy się ze znajomymi, ale nie wiem, jest mniej tego ognia, jest mniej tej fizyczności. To wszystko wróci. To jest po prostu taka energia, w której teraz przechodzicie przez taki etap, gdzie możecie być bardziej dla siebie jak najlepsi przyjaciele, bez tego elementu fizyczności, pożądania i namiętności, więc nic się z Wami nie dzieje, nie ma żadnej innej osoby dookoła. Jest to po prostu taki czas przejściowy, w którym właśnie tak będziecie mogli to odczuwać, który czas minie, ten czas minie, więc to jest kwestia tygodni, gdzie wszystko się zacznie zmieniać i bardziej stabilizować. Więc dla niektórych z Was mogło to być zagwozdką, że kurczę, nagle wziął się za siebie, najpierw nawet więcej pracuje, wziął się za swoje pasje, czy wzięła się, jest bardziej aktywna, bardziej nastawiona pozytywnie do życia. Nic tutaj złego się nie dzieje. Nie czuję, żeby ta osoba Was zdradzała, czuję bardziej, że skupia się na swoich planach, celach i marzeniach, a dla tej osoby jesteście właśnie takim szczęściem, stabilnością. Więc nie czuję, żeby tu coś złego się działo. Ale dla osób, które nie są z tą osobą w stałej relacji, ta osoba na razie może patrzeć na Was jak na dobrą przyjaciółkę, przyjaciela. Czyli jeżeli nie jesteście z tą osobą w stałej relacji w związku, może tak być, że Wy chcielibyście już coś bardziej intymnego, ale no jeszcze tego nie ma. Albo w drugą stronę, dla małego wyjątku z Was, z tą osobą macie tylko namiętność, fizyczność, ale nie ma deklaracji. Dlatego, że ta osoba traktuje Was dosyć otwarcie. Więc teraz jest bardziej w nastawieniu takim, że zobaczymy, co będzie później. Więc dla osób, które nie są w stałej relacji z tą osobą, dla małej części z Was w ogóle pytacie o swojego przyjaciela, przyjaciółkę, gdzie chcecie po prostu wiedzieć, czy ta osoba wobec Was ma romantyczne uczucia, to nie czuję, żeby wobec Was miała romantyczne uczucia. Bardziej ta osoba Was właśnie traktuje jak przyjaciela, przyjaciółkę, ale dla reszty z Was czuję, że są całkowicie dwie skrajności. Że jedni z Was chcieliby już deklaracji, fizyczności, czegoś więcej, a ta osoba wciąż Was traktuje tak, nie jak dziewczynę, nie jak randkę swoją, tylko bardziej tak na zasadzie poznawania, pisania, śmieszkowania. Ta osoba poszła bardziej w energię przyjacielską, bardziej poznawania się, znajomości, więc teraz od tej osoby tak naprawdę deklaracji nie uzyskacie. Dopiero czas może Wam pokazać, czy z tej relacji będzie związek. Taki film chyba na kanale również nagrałam, więc jeżeli ktoś tutaj ma zagwozdkę, czy będziemy razem, czy ma to potencjał, to też odsyłam do tego filmu. Natomiast dla niektórych z Was jest sytuacja jednak też, gdzie macie tą fizyczność, gdzie jest ogień, ale nie macie deklaracji, dlatego że ta osoba traktuje to bardziej jak zabawę, ma do Was szacunek, cieszy się z tej relacji z Wami, ale bez deklaracji, ok? Więc tu jednak musicie rozdzielić, czy jesteście z tą osobą w stałym związku, bo dla stałych związków, tak jak już powiedziałam, będzie to wyglądać tak jak ma. Natomiast dla osób bez relacji, bez związku, z kimś randkujecie, ta osoba na razie patrzy na Was jak na przyjaciela, przyjaciółkę albo znajomego, znajomą, bo chce Was bardziej poznać. Chce być może zobaczyć, co będzie z czasem, jak z czasem będziecie się dogadywać. Więc mogliście trafić na osobę, która nie zadeklaruje się szybko. Na osobę, która potrzebuje czasu, żeby być pewnym, czego oczekuje, czego chce. Natomiast dla innych z Was, jeżeli pytacie o swojego przyjaciela, przyjaciółkę, tak, stricte, bo jesteście zauroczeni tą osobą, ta osoba bardziej patrzy na Was tylko i wyłącznie przyjacielsko, ok? Więc tutaj mogłam zrobić więcej grup, ale nam się tutaj kilka historii złożyło w jedno i patrzymy, co dalej. Co tutaj dla Was? Mamy energię, Boże, jakoś baranków. Więc ta osoba bardzo się dobrze przy Was czuje. Więc jeżeli też zastanawiacie się, czy ta osoba lubi z Wami kontakt, czy jest chętna na kontakt z Wami, tak, jest chętna na kontakt z Wami, lubi Was, przy Was świetnie się bawi, może się świetnie dogadujecie, ale dlaczego nie macie deklaracji? Właśnie dlatego, że na razie ta osoba jest na etapie jest jak jest, zobaczymy jak będzie później, po prostu. Świetnie się przy Was ta osoba czuje, czuje, że może być sobą, że może Wam zaufać, co jest najważniejsze, ale jeszcze może nie być gotowa na deklarację, przez co właśnie może być jakaś pauza w tym temacie. Musicie dać temu więcej czasu, bo ta osoba nie zadeklaruje się, dopóki nie będzie czegoś w 100% pewna. Więc tak to, słuchajcie, mi się dla Was pokazuje. Więc ja Wam życzę wszystkiego, co najpiękniejsze. Jeżeli jesteście w tej grupie numer 4, możecie zostawić jakąkolwiek fioletową emotikonkę w komentarzu. To będzie dla mnie znak, że wybraliście tą grupę. Ja Wam życzę wszystkiego, co najpiękniejsze. Pozdrawiam cieplutko i pa pa.